Witajcie na Catch and Relax w kolejnym filmie. Mamy 6 maja. Pogoda szczupakowa, przynęta szczupakowa, wędka szczupakowa. No to pewnie złowię okonia. Dobra. Leć, ziomeczku. A to będzie zerwany zestaw. Spróbuję to odstrzelić, ale i po heringu. No. Szkoda. I to będzie dobry moment, żeby pokazać Wam generalnie mój zestaw przynęt. Do niedawna jeszcze herring shad od Savage Geara. Dokładnie jeden rzut temu i pierwszy rzut. I dobrze, że zacząłem nagrywać już przy pierwszym rzucie, bo tak byście mi nie uwierzyli, że herring shada również miałem, a może tak. Słuchajcie, taki zestaw dla mnie jest to taki optymalny zestaw szczupakowy. Spróbuję przejść przez wszystkie te przynęty. Zacznijmy sobie od czegoś, co dało mi naprawdę sporo szczupaków. W wersji 10-centymetrowej nie połowiłem aż tak mocno. To jest siódemeczka. I to jest slider od Salmo. W wersji UV. To mieliście okazję już oglądać na moich filmach. Mam dwie takie przynęty. Zawsze staram się mieć... O, może w ten sposób. Zawsze staram się mieć dwie przynęty, jeżeli chodzi o takie bardziej łowne, ponieważ jeżeli zdarzy się dzień, że rzeczywiście jakaś łowi, a później zostanie zerwana, no to alternatywą do slidera na ten sezon dla mnie będzie coś takiego. Zobaczcie, slider i dancer. To jest Kennard. Kennard Dancer, siódemeczka. Ja muszę sobie to odłożyć ewidentnie. Zaraz wszystko mi się tu wywali. Chyba lepszym porównaniem będzie ten i ten wobbler. Dancer od Kennarda i slider od Salmo. I dodatkowo, jeśli chodzi o jerki, jakiś czas temu dostałem jeszcze coś takiego od Robfisha. On jest taki lekko brokatowy, nie wiem, czy to będzie widać, troszeczkę się błyszczy. Będę chciał tym porzucać i on jest opisany tutaj, zobaczcie na dole. A dokładnie 24 gramy i to jest ósemka. Jeżeli chodzi o Dancera, to musiałbym sprawdzić. Jeżeli chodzi o slidera, to jest 7 cm, to jest 8, to jest 24 gramy, 21 dla slidera, czyli też spokojnie ta wędka 7,23 mi obsłuży jedno i drugie. I kolejny Dancer od Kennarda. Przejdźmy do gum w takim razie. I myślę, że nikogo nie zaskoczę, ponieważ jadę absolutną klasyką. Jeżeli chodzi o kanibala, to wybrałem sobie taki kolor.
To jest dziesiątka, najbardziej uniwersalny rozmiar. I tego typu kanibale będę chciał testować w tym roku. Podoba mi się ten kolor, on jest taki szczupakowo-sandaczowy. Może założę go teraz w następnej kolejności. I tak chyba zrobię. Dodatkowo Fish Hunter, czyli klasyka od Mikado, podobnie jak kopyta od Relaxa, Fish Huntery od bardzo długiego czasu łowią ryby na różnych wodach. Tutaj myślę, że nie będzie kłopotu, żeby wędkarze to potwierdzili. Coś, co kiedyś było bardzo fajną przynętą, to kiedyś był Dragon Lunatic, tego typu guma. Natomiast Dragona Lunatica nie znalazłem i to się nazywa Phantom, pisane przez PH, Phantom. Bardzo podobny, tutaj też takie charakterystyczne kropasy na górze, bardzo podobny do właśnie tego Lunatica. To też jest przynęta od Dragona. Fajny taki mięsisty dosyć ogon, fajnie zamiata. I Pulse Shad od Berkleya, to też jest bardzo fajna przynęta. Na jednego Pulse Shada naprawdę kiedyś fajnie połowiłem. To już pokazywałem też na swoim kanale, a pewnego pięknego dnia wchodziłem nawet na drzewo, żeby uratować tę przynętę. To jest kablista Pontoon 21 i również mam takie dwie. Dość mocno zmasakrowana tutaj. I to jest przynęta, która dała mi efekty właśnie w ubiegłym roku na majówkę. Na dosyć płytkiej wodzie. To też jest fajna przynęta, dosyć fajnie przechodząca przez zielsko. Pomimo tego, że ma kotwicę, świetnie sobie z tym radzi. Bardzo, bardzo fajna przynęta. Dwie, z racji tego, co już mówiłem, że jak się zerwie jedna, zawsze jest druga. Coś, co dało mi szczupaka na majówkę 2 lata temu. Też widać ząbki odciśnięte. I tego już chyba nigdzie nie kupicie. Jakiś czas temu sprawdzałem. To jest Gonzo. I to jest najprawdopodobniej przynęta od Fox Rage'a. Tak mi się wydaje. Fajna taka łamana przynęta. Ja tutaj wymieniłem kotwicę. On domyślnie miał czarną i czerwoną, jeżeli dobrze pamiętam. Też fajna przynęta, dosyć płytko pracująca. Myślę, że tam niecały metr wchodzi w grę, około pół metra, może 0,7 metra schodzi. Przynęta, na którą nie złowiłem jeszcze nic, a miałem taką nadzieję, że i szczupaki, i okonie będą się na to łakomiły. To jest perch od Salmo. Coś, co jeszcze też mi nie złowiło ryby, ale myślę, że z pontonu będzie taka opcja, bardziej pojawi się taka opcja. Spinner bite z założonym tutaj na końcu kanibalem. Dwa takie fajne wahadełka tutaj jeszcze. Dużo zamieszania pod wodą. Przynęta też typowo chyba szczupakowa, no ale na razie bez efektu i też chyba dzisiaj założę ją na jakimś etapie i popróbuję. Chyba wezmę je w ten sposób, słuchajcie, bo kolejny zestaw przynęt. Nazywa się to Bass. Wir brauchen Bass.
Bass, Bass, wir brauchen Bass, Write it down.
Bas od Kenarta. I co ciekawe, ten bas od Kenarta występuje również w postaci jerka. Natomiast ja generalnie, jeżeli już miałem densera, czyli jerka od Kenarta, no to w tym wypadku już basa, jerka niekoniecznie, tylko właśnie coś w ten deseń. I ciekaw jestem, czy mieliście już okazję, ja będę dopiero testował w tym roku, ciekaw jestem, czy mieliście okazję już łowić na te basy i z jakim efektem, ale te densery też, siódemki bardzo fajnie się prezentują. Myślę, że będzie fajna konkurencja do Salmo Slidera. Może zrobię jakiś filmik. Ja też mam taki zestawik. I to jest, słuchajcie, Winner Pro. I czym się różni Winner Pro od zwykłego Winnera? Winner Pro od Winnera różni się tym, że zwykłe Winnery kończyły się na 5,5 cm i bodajże 5 gramach. A tutaj są siódemki i dziewiątki. I dziewiątka, jeżeli się nie mylę, waży już 10 gramów. Czy na przykład jakiegoś jerka założyć, no będę kombinował. Słuchajcie, ostatni motyw, jaki mam w tym swoim pudełku. Nie będę tego rozwijał. Myślę, że wiecie, co to jest. To są streamerki. Myślę, że też taki dosyć mocno szczupakowy kolor tutaj. Na te streamery będę chciał połowić też bardziej w opcji z pontonu mimo wszystko. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Słuchajcie, zakładam kolejną przynętę. Tak jak mówiłem, zestaw tam za mną mam przywiązany. Bardzo fajną opcją, tak jak wam wspominałem, bojóweczki, duża kieszeń. I wtedy takie pudełko, nawet tak duże pudełko, spokojnie wam się zmieści, czy po jednej, czy po drugiej stronie, wszystko macie pod ręką. Nie sięgacie za każdym razem do plecaka. Ja muszę złowić szczupaka, bum szakalaka.
Wine your body, wiggle your belly, dip and go down in a the new style.